Cała banda zaczyna gromadzić się. Dzisiaj u nas popadało, jest tak mało atrakcyjnie. Powoli! Chodź taś tak. Kury wbiegły, oczywiście pierwsze. Idą państwo Dostojewscy. Malwinka, Klakson i Basia. Hello! Biegnie reszta. Kaczki! Oni jeszcze nie wiedzą, że ja ich wołam. Kaczki! Lecą. Znowu część. Wpadli. Ale jeszcze nie wszyscy. Kaczki! Czekamy, czekamy. O. Chodźcie, kaczki! O, biegną. <laughs> Chodźcie, chodźcie. Marzenka. Chodźcie, kaczki, chodźcie. Ojej. Koguta by przewrócili. Biegną następni. Ci w majtkach są. <laughs> Fajnie wygląda, jakby majtki mieli. A ten ma serduszko. No. Nie wiadomo, czy nie będzie jeszcze padać. Takie gdzieś ciemne niebo. Poszli tam. Rozbiegli się. Ale proszę się nie gonić. Sebastian, znowu ty? Sebastian znowu goni kogutka. Biegną. Pokażę wam, jak się rozbiegli po ogrodzie. Klakson, co ty chcesz zrobić? Co ty chciałeś zrobić? Udajesz, że to nie ty. Nie wolno pan ci gonić. No czyś ty oszalał? No. Klakson. Tak, to nie ty. Anioł chodzący. Kura bez ogona. <laughs> A tu proszę, moje kochane statko.
Zaraz znikną wszystkie ślimaki. Patrzcie, patrzcie, jak idą. Pióro w pióro, noga w nogę. Łeb w łeb. Jak armia. Przeczesują każdy zakamarek. Każdy kawałeczek. Tu są, tu są. Wiatr z deszczem mi powalili roślinki, ale już na to nie mamy wpływu. Proszę, ślimak, mm, pyszotka. Jakiś owad się trafił. Idziemy bliżej. Halo, co tam jest? Co macie dobrego? I skrzydełka. Hopsi, hopsi. Hopsi, hopsi. Lecą następni. O. Proszę. <laughs> Poszli chyba do góry. To nic, no my podążymy za nimi. Klakson, wyglądasz jak krasnal ogrodowy. Obrazisz się? Nie obrazisz się. O, a tam w oddali widać moją kocicę. Siedzi na łące. Poluje. Proszę. Jaka radocha. Wpuściłam ich dzisiaj trochę wcześniej na ogród, żeby sobie pojedli. A przy okazji, żeby posprzątali ślimaki, bo popadało. Patrzcie, jak Malwinka kosi trawę. O, trochę kretowiny. Malwinka to już taka stara gąska. Ma już trochę lat. Ale u nas wszystkie zwierzęta mają dożywocie, więc no poza brojlerkami, bo one są hodowane stricte na sezonie. Kacuchy!
Biegiem. <laughs> Jak formuła jeden. Proszę. Istne szaleństwo. Tam mają pięćdziesiąt arów wybieg, a tu ich wypuszczam wieczorami, żeby jak najmniej kur mi tu wchodziło, bo kury to mi wszędzie wszystko drapią. Siedzą w krzakach. Klaksuś? No tak, chodzę ci tu, chodzę ci tu i cię denerwuję, co? Przypominam ci, kolego, jesteś na moim wybiegu, na mojej części. Mhm. Biegnie kura. Cześć, Koko. Cześć. A co ty chciałaś? Klakson, nie czaj się na mnie. Ja cię widzę. Widzę cię.